Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Te, teraz jest ze mną dwóch gości specjalnych, ale póki co w Grow a Garden jest tylko jeden mały przekaz, bo to będzie Steal a Brainrot, tak samo jak widzicie pewnie po tytule. Pierwszy gość specjalny, który ma dla was właśnie specjalną, yy, za, kurczę, specjalną wiadomość po prostu. Krzysiu,
Siema widzowie!
pokaż widzom co, co masz, pokaż. No.
Chodź do, oj, chodź do krawędzi. Chodź zobacz, to jest ogromne. E, chwila. Widzisz?
No.
Po, potem jest taki Moon Melon. Spiked Mango w wersji mini i w wersji dużej. Mam też drugiego Moon Melona.
No. Mm.
Następnie Blossom.
Mm.
Kolejne no, Burning Bud mam.
Mm.
Kolejne Burning Bud. I jeszcze kolejne i jeszcze.
Mm. Dobra.
Dobra, zostawiam ładny ślad za sobą.
To tyle?
Mamy Parasol Flower. Tutaj jest Beanstalk. Tu mamy Ember Lily Rainbow i Elephant Ears y, Gold Ele Shocked Gold Elephant Ears.
Mm. Mm. Dobra, to tyle, Krzysiu?
Tak.
No to chodź do gro... No to chodź do Steal a Brainrot. Em, będziemy widzowie sami we, we trójkę.
Tak.
Teraz mogę przedstawić już gościa specjalnego, którym jest Nani.
Witam widzowie, niestety ja chyba nie będę mógł za długo, mam, bo mam problemy. Mi nie działa W S D.
I przy okazji widzowie zobaczycie nasze konta. A, w sumie jeszcze muszę parę rzeczy na telefonie muszę odpalić z Robloxa.
Pani, pani, pani.
Jeśli dzisiaj będziecie poruszać, nie należą do przyjemnych.
Ej no.
Niektóre pytania mogą spowodować trudności i nie będziecie chcieli na nie odpowiedzieć.
No widzowie, ja mam tak.
Chcesz przerwa?
Gorillo. Mów. Widzowie, mam tralalero, tralalero. E, bo mam jeszcze na tym, na koncie, na telefonie, bo robiłem rebirtha.
No, no. Dobra.
Więc tak widzowie się prezentują moje brainroty. I tak się prezentują Krzysia brainroty.
Nie, to nie. Nawet w tej sekundzie nie
Taki jeszcze, Krzysiu, ty masz na górze brainroty.
Tak.
No, i jeszcze takie trzy skromne dla mnie. Krzysiu.
O.
użyło.
Odwiedzam cię.
O, o, dobra, jest. Wchodzę, wchodzę na moim kalku.
Hello.
Ja generalnie cały czas mega kibicowałam, strasznie w ogóle się angażowałam w tę piłkę. Generalnie nie byłam mega przekonana, że to sobie będzie mi. Generalnie nic wygrał, przegrał, tak się mega interesowałam.
Widzowie, patrzcie, ile już tego mam. Dobra, pyk.
Jak źle to będzie sobie sobie
Teraz możemy sobie wszystko... Krzysiek, weź!
Cześć.
Ja jeszcze...
Dobrze.
O, dobra, dobra. Mogę sobie... Widzowie, to, to są jeszcze moje brainroty kolejne.
To, to, to trilo.
Dobra, na tym koncie możesz sobie się pobawić. Widzowie, Krzysiu nie wytrzyma chyba od zabawy.
Oni się jednak
Jakiego?
to wirtuoz. To tego chuja wypieli.
No dobra, dobra.
No,
Ale tylko jednego.
jednak.
Ja, widzowie, mam tralaleru, tralala.
Moi babci.
Dom, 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 dom.
A, i widzowie, widzowie jeszcze, ta, jeszcze info ode mnie. Przez trzy dni będą streamy od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Czterogodzinne streamy z Igrzysk Śmierci.
Żegnam.
Dostałem, widzowie, zaproszenie na Igrzyska Śmierci, więc ja je od razu przyjąłem i już dzisiaj trzy dni live, czterogodzinne. Więc wbijajcie na live, będzie się działo. I kibicujcie mi. Marcela niestety nie będzie, Marcel będzie na następnych igrzyskach, bo Marcel jedzie na wakacje.
Będzie Bóg Brainrot jakoś. Nie?
One co, one czasem nawet co chwilę chodzą.
Serio?
No w sensie, widzisz, ile ja mam tych za dwa i pół miliona?
Co?
Widziałeś, ile ja mam tych za dwa i pół miliona?
Co? Kawala wirtuozo.
Widzę.
Ej, Oj, ostatnio nawet pilna.
Krzysiu,
No.
chodź do swojej bazy.
Jestem. Chodź, jestem.
E? Ha! Mam klonera już. Mam klonera, Krzyś.
Ojej. Zawsze mam problem z tymi klonerami.
No te klonery są fajne. O, i sobie może ja już wyjdę w sumie na tym.
Klonera, nie wiem.
Ale ja nie wiem, jak go wziąć.
Dobra, działa, działa, widzowie, działa.
Ej, widzowie, bo ja w sumie jeszcze nie patrzyłem, co potrzebuję na kolejnego rebirfa. Ja nie. Pięć, pięć miliardów? Krzysiu, słyszysz? Potrzebuję pięć miliardów i Cocofanto Elefanto.
O kurde. I tylko fantelefon, to ty będziesz musiał mieć.
No tak, bo potrzebuję do rebirfa.
No niech będzie inny brainrot, to ja biorę. Oj, zabierzesz ty, ty, a, będziesz tym i to zabierasz mi wszystkie brainroty. I...
Dobra, już. W sensie wszystkie, czy tak? W sensie wszystkie.
No.
Bo tyle miejsca to ja pewnie nie będę miał, więc będę musiał to wziąć na dwa konta. No, na
Ale nie, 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 nie. Ja... Kurde. I tak.
w sensie, bo ja mam tylko na tym koncie jedno piętro.
Wiesz, a ja mam tu, tu brainroty wszystkie tylko piętro.
Krzysiek będzie Fanto Elefanto, to od razu mów.
Hmm?
Co będzie? Bo pan to el.
Tak.
Brainrot to.
Będzie pan to elefanto.
Co? Oli.
Dobra, weź, weź mnie wpuść może.
Dobra, chwila, chwila, chwila.
Ja tutaj będę chyba widzowie za niedługo robił rebirfy.
No my tutaj ciągle będziemy robić. Dobra, chodź.
A nie w sensie na telefonie będę chyba robił rebirfy. Bo rebirfy, wiesz, będę mógł mieć więcej miejsca dla nas na rebirfy. Jak będziemy robili.
No.
Więc to akurat by było fajne.
No.
Spironiro Gondiro.
Nani!
Dobra.
Kurczę!
Dobra, Krzysiu, teraz to ja na pewno jestem w top, top jeden na, w klasie u nas.
Mm, Może nie wiem.
Pytanie w sumie, co Aurel ma.
Dobra, ja muszę bardzo dawać, żeby Nani nam sobie przypomni. Dobra, ty wiesz, no.
Na szczęście mam blisko tu. Nani.
Lub pas.
To jeszcze za pół minuty będę mógł sobie, musiał na głównym koncie.
Tutaj.
Co ty teraz, Krzysiu, potrzebujesz na Rebirfa? Co ty potrzebujesz teraz?
To nie tego, to twoja. Tak. Kawala wirtuozo musisz mieć wziąć.
A, tego moje... Wezmę w sumie teraz tego kawalu wirtuozo, bo on będzie najcenniejszy.
Na na tam bardzo co?
Dobra, to. Ja mam jeszcze dużo na drugim piętrze. Idzie jakiś kokofanto elefanto?
Nie?
To jak będzie coś fajnego, to biorę.
Dobra, co będzie robić?
Dobra.
Nie no!
Tak?
Na nim by mi mógł mógł tralala tralala.
Dlaczego ja
Dobra, oni też ty będę twoją bazę pilnował.
Tak. Panie P.
On lepiej drugie to cię teraz do bloku.
Już, już, już.
Wejdź na zabranie.
Dobra, widzowie, ten odcinek jest giga trochę skomplikowany dla was może być. No kurde, no na co ty robisz, no?
To do licytacji. Ja to na niego uśpiłem. Też dobra.
Możesz go tak, wiesz, z meduzy z czy z czegoś. Pyk, dobra.
Ty będziesz, Krzyś, robił swojego szóstego rebirfa?
No. Oni tam was nie, nie przecież.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Eee, tego.
Ja już mam siódmego.
Tak, jeszcze od was.
Pamiętaj, żebyś jeszcze zabrał ten, drugi, drugiego Bombardilo.
No to to.
Elo.
Elo.
Dobra, Krzyś, już. O, dobra.
Auć.
To czekaj, ja ci daję dostęp, co nie? I se zabierz. Kupi! Gdzie?
Dobra, wypuść mnie!
Nie. Kupiłem.
Możesz mnie wypuścić!
A z czego? A!
No z basy!
Krzysiek, czekaj, ja go będę... Ja go wezmę. A ty będziesz ten zabierał. Krzysiu, gdzie on?
O! Krzyśka!
Od... Mogę wejść? Daj, żeby mógł wejść. No,
Latam se po bazach.
no to wchodź.
Bo wy możecie sobie współpracować, a ja nie mogę.
Co masz cenne brainroty? Nie!
No aha! Słuchaj, wy sobie współpracujecie, a ja nie. Dobra, wy jesteście trzy.
Weź.
No ja, no i jak ktoś chce zrobić, a wy nie chcecie mi pomóc.
Nie. Kiedy ci się baza odblokuje? Dobra. Na wszelki może sobie tutaj ustawię. Nie, tu! Tu klon! Kurde, źle klona mojego postawiłem. Czekaj na go ty. Widzowie, to jest bardzo... Spoko. Ja szukam ciągle Cocofanto Elefanto.
A wywaliło mnie.
O, za osiem minut mogę Lucky Blocka otworzyć. Nie, ja wszystko zabrałem na to swoje te.
A, dobra.
No nie no.
Ty, ty już prawie wszystko zabrałeś. Szybko ci to poszło.
No. Tylko dwa zostały. Ale bym chciał mieć jakiegoś boga Preto. Znając życie, zaraz będzie jakiś secret Brainrot.
A i widzowie, właśnie przez to, że ten, że przez te trzy dni nie by... Przez te trzy dni właśnie nie będzie serwer odpalony ten mój i Marcela Gol, Gol S M P, dla, właśnie z powodów tych igrzysk, bo Krzysiu, czyli head admin serwera, ma póki co jeszcze małe problemy z Minecraftem.
A.
Ma, Marcel leci, yy, Marcel jedzie na wakacje, a ja mam, a ja robię dla, a ja muszę, a ja mam igrzyska, więc niestety widzowie, póki co serwer nie będzie włączony. Serio? Co tu tak piszczy?
Ej, weź na niego, to będzie na twoim
A gdzie on?
twoim dachu.
Hello.
Kurde, nie złapałem cię! Ale zaraz cię...
Wiecie, że ja mogę wam łatwo uciec?
Nie.
Hello.
Tylko że jestem szybsza od ciebie.
Ej, patrzcie, co ja!
Ej, weź na niego, bo on ciągle już zrobi stoła.
Już. No kurde, no. Ja chcę go właśnie wziąć, no. Już wszystko zabrałeś, Krzyś, tak?
Ja nie robię nic ze stołami.
Krzysiu, ty możesz już mieć pajęczynkę, czy jeszcze nie? No to kurde.
Oni idź stąd.
Nie no kurde.
Idę ci po.
Musimy wejść.
Dobra, już nie są.
Czekaj, idę po tego pancerza.
Ja nie zdążyłem.
No ja też.
Co, chcieliście mi zabrać tego panda czy bananini?
Nie.
Hmm. Ty, ja już prawie mam mil... Ja już mam miliard, Krzysiu.
Brawo.
No nie trafiam!
Haha.
Nie trafiłem, no!
Gdzie jest mój szympanzini?
Zaraz strzelam.
Tu mi zabrał szympanziniego.
Co jest, ej?
No aha, zabraliście mi ten. No zabraliście mi
Krzyś, wypuść! Wypuść!
szympanziniego.
Ja nie zabrałem. Krzyś, wypuść mnie!
Dobra.
Ja nie spadłem.
Okradły się ze swojej bazy. A nie, to jest czyja baza, Oliś?
Ta, w której teraz jesteśmy?
No.
Krzysia.
No kto się zabiera szympanziniego?
No bo ty nam kradniesz. Krzyś, wypuść mnie! No nie mogę teraz.
Dobra, ja idę.
Kurde, szybko.
No idźcie z tym! No ja nie wiem. No czemu we mnie, kurde?
Na Oli!
Ja jestem na drugiej stronie mapy.
No i.
Tralalero.
Nie, bo on sobie tutaj postawił klona.
Oli, daj tralalero. Ty już masz jednego.
No ja nie mam tralalelo.
No dobra.
Dzięki. Ja biorę.
Będzie mnie to strasznie boleć.
Aha.
Dam ci peki.
Dobra. To jest trade, więc to będzie uczciwe, że mi coś dasz.
No aha, dla mnie to nie jest.
O, no spoko. Ej. Ej!
Wstyd z tym.
Czekaj, bo ja jeszcze nie skończyłem. Kurde, no nie mogę go na pajęczynę wziąć.
Haha. Jak się czuję?
Kontroler. I to tutaj, to
Nie, do Australii to będzie już mój. Mam więcej kasy od ciebie. Kurde, no ciągle tego klona źle stawiam. No.
Aha, czyli ty chcesz się do mnie chować?
A później
No właśnie, już nie mogę.
że jeśli
A dobra. Dobra.
roli
Dobra, ale to za tego tralalero to wiesz, deal będzie. No. Kurde, ojo. Już zamknąłem.
Ty.
Krzysiu, za minutę ciebie do mnie zapraszam, bo będę miał tego. Widzowie, będę miał Lucky Blocka.
A mnie nie można zaprosić.
Bo ty mi ukradłeś tego.
Śmigniecie.
ja ci nie kradnę. Ale dobra kasa. Ale przyjemna kasa.
Poszedł, poszedł mi. Czemu ja ci nie mogę ten niczym uderzyć?
Dobra, co teraz mo- można trafić z tego, z jak to się nazywa, z Lucky Blocka? Gdzie? Gdzie? A. Chodź. Jesteś? Dobra. Otwieram. Please. No, gościu najsłabszy. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. To my kończymy odcinek i wy możecie w tym odcinku wygrać właśnie tego Spironi Rocondilo. Więc widzowie, zapraszajcie mnie do Znaj. A my się z wami żegnamy. Widzimy się w następnym odcinku Daily codziennie o czternastej piętnaście. Nara.